Partnerem sportu portalu w Kielcach Info jest kopalnia wapienia Morawica.
Dzień dobry, cześć. Dzisiaj z gościnnych progów Hali Legionów porozmawiamy sobie o Industrii Kielce. Z nami prawoskrzydłowy kieleckiego klubu Arek Moryto. Cześć, Arek.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Arek, przerwa reprezentacyjna trochę posłużyła, żeby sobie ułożyć pewne sprawy w głowie, bo nie ma co ukrywać, że ostatnie tygodnie trochę stresujące, bo mamy taką powtórkę z poprzedniego roku, gdzie kilka meczów przegranych, sytuacja w grupie robi się nieciekawa, ale na koniec to zwycięstwo w Bukareszcie, są 4 punkty i dobra droga do tego, aby awansować dalej, ale jakbyś sobie miał tak podsumować tą pierwszą część sezonu, to co o niej powiesz?
Po raz kolejny ciężki początek sezonu dla nas. Mimo że zaczęliśmy bardzo fajnie od zwycięstwa w Superpucharze Polski, to w Lidze Mistrzów te wyniki były niezadowalające. Fajnie, że udało się przed tą przerwą reprezentacyjną zakończyć zwycięstwem w Bukareszcie, bo było to bardzo ważne zwycięstwo w kontekście wyjścia z grupy. I tyle. Myślę, że musimy też patrzeć na to w ten sposób, że jednak było bardzo dużo urazów kluczowych zawodników, których no nie da się zdublować niestety na już. I trochę ich brakowało. Trzeba było grać bez Sicia, bez Aleksa, bez Oleja. A u nas w tym momencie jest taka sytuacja, że jeżeli wypada jeden z tych kluczowych zawodników, no to robi się delikatny problem. Łataliśmy jak mogliśmy. I to zwycięstwo Bukareszcie, tak jak powiedziałem, dużo nam daje w kontekście wyjścia z grupy, a potem już sami będziemy myśleć, co dalej z dalszą częścią sezonu, bo jeżeli wyjdziemy z grupy, to możemy zaskoczyć każdego i na to będziemy liczyć.
Wiem, że grupa jest bardzo trudna, trudniejsza niż w poprzednim roku i nawet awans z 6. miejsca tam w fazie pucharowej oznacza, wiadomo, rywali dalej trudnych, ale tych najtrudniejszych macie teraz i też tak do tego podchodzicie, że 6. miejsce to wcale nie będzie takie złe, byle tylko awansować?
Patrząc na to, co dzieje się w naszej grupie i ile mamy punktów, to szóste miejsce nie będzie złe, bo to będzie nas premiowało awansem. A potem są dwumecze i tam wszystko się może zdarzyć. Już historia pokazywała, że nieraz ta drużyna z dołu tabeli zaskakiwała i wyeliminowała tą wyżej rozstawioną, więc myślę, że ważne będzie to właśnie, żeby wyjść z tej grupy. Oczywiście będziemy żyli z meczu na mecz, każdy mecz będzie po to, żeby zwyciężyć, ale nie możemy zapominać o tym, jakie ten klub ma ambicje i te ambicje są zawsze takie, żeby być jak najwyżej, więc początek może nie był najlepszy w naszym wykonaniu, ale będziemy dalej walczyć o to, żeby każdy kolejny mecz wygrywać.
Głowy ten mecz z Bukaresztem trochę ustawił, no bo to był jak mały finał dla was, bo ewentualna porażka to nawet nie chce się myśleć, co by mogło być, jakie mogłyby być konsekwencje tego, a tam mimo tego okrojonego składu, mimo tego, że środek obrony Archie to grał chyba trzeci mecz, no wyglądało wszystko bardzo dobrze i było w was widać taką pewność, nie wypuściliście przez żaden dłuższy fragment tego spotkania, co zdarzało się wcześniej, gdzie te połówki były nierówne.
Tak, chyba w tym meczu nawet tyle samo bramek w dwóch połowach straciliśmy i rzuciliśmy, więc to było bardzo równe spotkanie. Na pewno głowy są teraz lżejsze po tym spotkaniu. Cieszymy się, że wygraliśmy i że zagraliśmy na równym poziomie całe 60 minut. Oczywiście też nie możemy zapominać o tym, że Klemen bardzo nam pomógł, bo chyba odbił 16 piłek, więc to jest bardzo dużo. Aczkolwiek myślę, że oprócz tych sytuacji, które obronił w sytuacjach sam na sam, też po prostu wyglądała dobrze współpraca bloku z nim i Klemen bardzo dobrze czyta takie sytuacje, jeżeli ma postawiony blok, więc fajnie, bo myślę, że dużo pozytywów można z tego meczu wyciągnąć. Jest jeszcze parę rzeczy do poprawy, ale w tym przypadku zwycięzców się nie osądza.
Ale pewnie taki głód w was jest, żeby z tymi największymi, z tymi, którzy są wymieniani w gronie faworytów do końcowego triumfu w Lidze Mistrzów, też zdobywać punkty, wygrywać i teraz 4 mecze do końca roku, 2 razy Aalborg, Dinamo, kolejny ważny mecz i Nantes, więc tutaj też mobilizacja, jak powiedziałeś, na każdym kolejnym spotkaniu.
Spotkanie. Tak. No tak się przygotowujemy i my też wiemy, że jesteśmy w stanie rywalizować nadal z tymi najlepszymi zespołami, bo mamy ludzi, którzy potrafią to robić. Kwestia tego, żeby wszyscy byli zdrowi i ja jestem spokojny o to, że możemy powalczyć z najlepszymi ekipami. Uważam, że jeżeli jesteśmy wszyscy zdrowi, to sami jesteśmy jedną z nich.
Arek, przerwa reprezentacyjna, taki trochę burzliwy okres, bo głośno było o Arku Morycie, który nie pojechał na reprezentację Polski, wiadomo, ze względów zdrowotnych, powiedz, udało się przebadać bark?
Tak, badanie zostało wykonane i teraz tak naprawdę czekamy na to, co powiedzą specjaliści, co zobaczą w tych obrazach.
2 lata już rozmawiamy o tym, jak się Arek Moryto czuje, jak wygląda jego sytuacja z barkiem. No nie jest to komfortowe, kiedy tyle trwają problemy zdrowotne.
Na pewno nie jest to komfortowe, liczyłem, że to się skończy szybciej. Tak naprawdę liczyłem, że w tym sezonie też się to skończy, bo okres przygotowawczy od początku był bardzo pozytywny. Dużo było głosów tutaj od kolegów czy od trenerów, że ta ręka wygląda bardzo fajnie i przypomina tą sprzed kontuzji, więc ja też czułem to i jeszcze dostawałem pozytywne sygnały. No i przyszedł ten nieszczęsny tydzień meczu z Orlen Wisłą Płock i tam się zaczęły dziać cuda, bo może nie tydzień, tylko półtora tygodnia, 3 razy wypadł ten bark i do tej pory nie wiem za bardzo, jak zagrałem w tym meczu i jeszcze udało mi się rzucić parę bramek, parę rzutów oddać w miarę bezboleśnie. Oczywiście ostatni rzut też wypadł ten bark niestety, Gdzieś już te emocje i adrenalina sprowokowały to, że człowiek na chwilę zapomniał o tym, że bark nie jest sprawny i 3 dni temu wypadł i po prostu przez to, że był naruszony, to wypadł jeszcze raz. Jedyny plus jest taki, że to się troszkę wszystko zaadoptowało i ten czas po wypadnięciu barku jest troszkę krótszy, jeśli chodzi o moją przerwę w graniu, w trenowaniu i można troszkę szybciej wracać. Ale no tak, ciągnie się to długo, dlatego myślę, że tak jak tutaj w klubie też stwierdzili fachowcy, trzeba coś z tym zrobić, no i zaczynamy od tego, że właśnie te badania teraz zrobimy bardziej szczegółowe i rozsyłamy gdzie trzeba.
A powiedz, wkurzałeś się, kiedy widziałeś liczne jakieś takie komentarze, że odpuszczacie reprezentację, a jednak ta reprezentacja dla wielu z Was jest kosztem zdrowia na pierwszym miejscu, o czym pokazał ostatni duży turniej.
A myślę, że dużo było tych poświęceń z naszej strony na pewno, jeśli chodzi o zdrowie dla kadry, bo każdy chce w niej grać, nieważne czy jest kontuzja, czy nie, ale przychodzi taki moment w karierze czy w przygodzie ze sportem, że trzeba przez chwilę pomyśleć o sobie, żeby nie skończyć grać za rok, za dwa, tylko żeby jeszcze te 10 lat, powiedzmy, pograć mniej więcej. I uważam, że to był dobry moment na to, żeby to zrobić, szczególnie, że ten moment teraz był taki burzliwy dla mnie, jeżeli chodzi o bark. I tego już było dla mnie za dużo. Już myślałem, że to się da wyciszyć i będzie ok, ale no jednak tak nie jest, jednak cały czas to doskwiera i więc kiedy się dowiedziałem, że jest jakiś delikatny szum, bo ja tych powołań nie za bardzo czytałem, co tam się dzieje i tak dalej, to byłem trochę w szoku, że jest taka reakcja, bo ja przekazałem jasno jakieś stanowisko, więc też myślę, że ta komunikacja trochę zawiodła w tym wszystkim, bo ja przekazałem troszkę inną wersję wydarzeń niż została przekazana opinii publicznej i stąd było moje zdziwienie, że tak to zostało odebrane.
Jeśli wszystko będzie ok, to na Euro jedziesz.
Tak, taka została informacja przekazana całemu sztabowi i dyrektorowi sportowemu, że jeżeli będzie wszystko ok z barkiem, to jeżeli badania to wykażą. I ja też będę się przede wszystkim dobrze czuł na siłach, żeby grać na 100% w kadrze, to jestem na mistrzostwa dostępny.
A teraz po tej przerwie, kiedy mogłeś sobie potrenować, trochę spokojniej, pewnie wzmocnić bark, to wszystko w porządku. Jesteś gotowy na tą końcówkę rundy jesiennej?
Właśnie niekoniecznie mogłem trenować, bo miałem właśnie to badanie rezonansem z kontrastem i po tym kontraście parę dni trzeba odpuścić w treningu, więc ja trenowałem chyba czwartek, piątek dopiero i Ale tak, myślę, że jestem gotowy, bo to jakby no, nie, raczej nie idzie to w tył. Jeżeli chodzi o takie przerwy, to raczej pomagają mi w tym, żeby ten bark troszkę odpoczął, więc tyle, ile mogłem, to oczywiście standardowo już zestaw ćwiczeń wykonałem, bo to się codziennie przewijało u mnie niestety. Znaczy niestety, no, trzeba to zrobić, żeby bark funkcjonował jakoś, musi być cały czas nabity, że tak powiem, i silny, żeby utrzymywać to mięśniami, a niekoniecznie gdzieś innymi rzeczami w barku.
Zbliża się trening, więc już ostatnie pytanie. Najprawdopodobniej na listopadowe mecz wróci 3 z 4 kontuzjowanych. No to komfortowo się zrobi.
No tak, cieszymy się, bo już się trochę przyzwyczailiśmy do tego, że gramy właśnie w okrojonym składzie, a tutaj znowu będą prawie że wszyscy do dyspozycji trenera, także znowu bogactwo, więc na pewno my będziemy zadowoleni i trener także.
Arek, dużo zdrowia, żeby z barkiem problemów nie było już jak na najdłuższy czas i dziękuję za rozmowę. Arek Moryto był naszym gościem.
Bardzo dziękuję.
Industria Kielce wraca do gry w sobotę, wyjazd do Głogowa, a w przyszłym tygodniu w czwartek starcie z Aalborgiem w hali Legionów.
Partnerem sportu portalu w Kielcach Info jest kopalnia wapienia Morawica.